Kuchnia! Jedzonko!
Do kuchni wchodzi się jak na najlepsze imprezy.
Trwa to około 2 minut. Kuchnia jest pusta.
Krzysiu, proszę pochwal się, bo obiecałeś, że pokażesz nam swoje piękne jajeczko.
Tak.
Pisanki w sensie.
Głodni? Zapraszamy zatem do naszej kuchni. To tutaj bije serce studia Dzień Dobry TVN.
Boże, jak ja sobie przypomnę w ogóle, jak ta kuchnia, ona się zmieniała. Zaczęło się wszystko po lewej stronie przy oknie i to była taka prowizoreczka. To był taki blacik, z przodu ładnie obity jakimiś deskami i tak naprawdę nawet nie pamiętam, ale chyba był piekarnik, musiał być piekarnik, bo ja bez piekarnika bym nie przeżył. A ona się później zaczęła tak coraz bardziej rozwijać, jak my zresztą.
Kuchnię kocie łakocie będziemy dzisiaj robić, czyli jak karmić kota.
To jedzenie jest przemyślane po prostu. I to, że tak bardzo odeszliśmy już od jedzenia mięsa, od jedzenia wieprzowiny, to między innymi, ja nie mówię, że głównie, ale między innymi jest zasługa właśnie tego programu.
Pamiętam, Kinia zawsze zwracała uwagę na składniki.
Plasterek pomarańczy, plasterek lemonki, plasterek cytryny, imbir. Posłodzimy to cukrem z kory brzozy.
Jak byłam w swojej części show biznesowej, ona bardzo często była rano, no i ja już mogłam iść do domu. Bardzo często ze względu na to, żeby zjeść to, co było tam przygotowane, czekałam znacznie dłużej. <laughs> Bo były to naprawdę super rzeczy.
Pamiętam, kiedyś zrobił Sebastian Olma takie fajne, domowe kluchy śląskie. No przecież to się aż człowiekowi twarz cieszy.
Największym zaskoczeniem w kuchni był dla mnie sernik z majonezem.
Kiedyś zrobiłem pizzę z kaszanką. No, włoska łączy się z Polską, da się, da się. Najważniejsze, żeby nie było ananasa, nie?
Pokaż, kotku, co masz w środku.
O, jaka ostra papryka!
Chciałeś wykończyć prowadzącą i dobrze zastąpimy ją.
Dzwońcie po pogotowie.
I ja sobie wziąłem też taką regułę, że robię danie tam telewizyjne, ale przygotowuję też jedzenie dla ekipy. Zazwyczaj te porcje są takie jak prawdziwa nonna włoska, czyli są gigantyczne, żeby wszyscy się mogli najeść.
Wystarczy tylko chcieć powitać nowy dzień, nieważne to, co było.
Moim zdaniem kuchnia w Dzień Dobry TVN to jest największe wyzwanie dla występujących na scenie. Człowiek zaczyna śpiewać i nagle patrzy, że zostaje tylko dwóch dyżurnych operatorów kamer, a cała reszta biegnie do kuchni, żeby coś zjeść.
Możesz zapowiedzieć materiał?
Tak, zapowiem, tylko nie jedz jeszcze.
Madzia Mołek, owszem, podjadała. Jola Pieńkowska zależało od nastroju, podobnie jak u Kingi.
Największym łakomczuchem w Dzień Dobry TVN w historii, z tego co wiem, był Andrzej Sołtysik.
Największym żarłokiem w naszym programie jest oczywiście Damian.
Dlaczego jest taki wielki gar ugotowany? Wiecie dlaczego?
Bo jest Gosia.
Dzień Dobry TVN się kończy i Gosia zostaje do momentu, dopóki ten garnek nie...
A co więcej, a jak nie doje, to bierze do domu.
To zabiera do domu jeszcze.
Przez 20 lat w Dzień Dobry TVN gotowali wspaniali kucharze, którzy dzielili się z widzami nie tylko przepisami na myśl, o których aż cieknie ślinka, ale też swoim sercem i pasją. W tym roku pożegnaliśmy Tomka Jakubiaka i z tą stratą wciąż nie możemy się pogodzić.
Tomek Jakubiak wziął się trochę w Dzień Dobry TVN dzięki mnie. Ja z Zielonej Góry znałem Grzesia Łapanowskiego. Jest super fajny, wygadany i mówię do producenta, słuchaj Boże, słuchaj, zobacz, sprawdź, weźcie na próby kamerowe. Grzegorz Łapanowski przyszedł z Tomkiem i po pierwszym programie w kuchni, który zrobili, wszyscy wyskoczyli z papci.
Wyglądali jak dzieciak, który <laughs> poszli na wagary z podstawówka, naprawdę.
Jeden drugiego przekrzykiwał, żartowali, wbijali sobie szpileczki, komentowali.
No nic, można tylko przypominać i pamiętać o Tomka z uśmiechem, z radością, bo tak on był i tak on jest dalej.
Farszem jest Shaggy ze Stingiem, a ciastem, które je oblepia, są nasze koleżanki z redakcji.
Miałem to szczęście, żeby gotować w kuchni, gdy był u nas Sting. Sting i Shaggy. Zrobiłem pierogi w wielkiej nadziei, że <laughs> Sting może będzie chciał spróbować. Sting nie, ale przyszedł Shaggy i on spróbował pierogów. Także to było super.
Pamiętam wizyta w Dzień Dobry TVN. Nagle wchodzi księżna Jorku, Sarah Ferguson. Ja robiłem wtedy wariacje naleśnikowe. I powiem szczerze, jakżeż byłem zaskoczony. Jak księżna Jorku, Sarah Ferguson, przerywa make-up, bo jej chyba już tak chodziło, kiszki grały niezłe melodie, że przyszła do mnie do kuchni. Zjadła naleśniki. Ja mówię, jak się z nimi witać, co tu robić? Mówię, czy mam dygać, czy nie dygać? <laughs> No po prostu, no super, no było to piękne.
Naprawdę dużo. O!
Czysty stół w TVN to podstawa.
Nie udał mi się chleb. No i widział to Marcin Prokop.
Zakalec, Nie będzie seksu.
Jeszcze chwilę.
Przykro mi, Piotrek, ale i tak cię kocham.
Tam taki po prostu sandał <laughs> wyskoczył, taka podeszwa po prostu od buta.
Bo ja lubią masowanie.
Zrobiłam.
A.
Dzięki.
Tutaj nam kapie, tu nam się wylewa, to jest żywioł.
I teraz wystarczy tylko podlewać właśnie naszą sałatę, odrobinę na wierzchu.
Tak, sporo Francuzów ten bonjour, bonjour TVN.
Mieliście się kłócić, to miała być bitwa, zauważyliście.
My?
Ma che stai a fare?
Tej pomodori!
Nie ukrywajmy, że w kuchni Dzień Dobry TVN jest więcej Francuzów niż Włochów. No ale właśnie liczy się jakość, <laughs> więc <laughs> to włoskie jedzenie jest lepsze.
No.
3, 2 i 1, start!
Team Polan, Andrzej Polan i kuchnia polska. Fajnie te tam włoskie, francuskie można, ale polska kuchnia jest najpiękniejsza.
Sandra, Sandra, dziękuję.
Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na
dzieńdobry.tvn.pl.